Kurwa, wyprostuj się. O, zobaczcie, tu jest wasz kolega, nie wiem czy przyjaciel, zrobił tak, ja mówię, wyprostuj się. Co robi? On się prostuje. Prosty jest wtedy, kiedy jesteś prosty. To jeżeli ja mówię prosty, to czemu ty się krzywisz?
Może dla mnie
Bo ja jestem głupi, panie trenerze. Ręce na bok. Skręt. A wystarczy milimetr. Zabierz tułów. Za... I skręt w drugą stronę. Raz. Dokręć! Skręt, dokręć! Weź milimetr górę do mnie. Czekaj, czekaj, tu, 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 tu. Stop. Zablokuj. I co tu jest? Co tu jest skomplikowanego? I tu właśnie, panowie, o tej precyzji, o tej dokładności ja mówię. Chodź tu, puśćcie ręce. Chodź tu. Bo zaraz, patrzcie, tu jest jego głowa, tu jest przeciwnik. I jeżeli ja o pół milimetra, stój, nie bój się. Czy ja mu coś zrobię? Czy to jest dużo, czy to jest mało?
dużo.
To jest od chuja. Bo nie trafiłeś, a ty masz zrobić konkretnie na zamkniętych oczach, robić tylko skręt. Po co zadawać pięćset ciosów, jak można jeden precyzyjny?
Jeden precyzyjny.
I tą precyzję wy robicie sobie, panowie, przez te jakieś głupie skręty, skłony, podskoki. To was cały nakręca, bo robiąc ten ruch, to to nie jest nic innego jak zwykły lewy prosty. Robisz skręt w drugą stronę, to nie jest nic innego jak prawy prosty. Tu nie ma żadnego wymyślania, bo to, czy ty trafisz, czy ty nie trafisz, to tylko decydują twoje oczy, oczy prowadzą nogi. Nie wasze chęci. Ale jak ty mi zrobisz to, to przeciwnik cię pierdolnie albo z góry, albo cię podniesie. Nie trafisz pierwszego ciosu, nie zadasz drugiego ciosu. I tak, ja wiem, że to jest nudne, że to jest wkurwiające, co on gada, skręt, skręt, ale bez tego się nie da. Czy to będzie, czy to będą kopnięcia, czy to będą wejścia na dół, czy to będą zapasy. Nie będziecie mieli precyzji ruchu, tej dokładności, to nie macie po co wchodzić, bo wcześniej czy później i tak was pozwijają, pozakręcają, czy kopną, czy znokautują.